Go back to your father.
I can't. He's dead.
Shadowlands. Mistyczna kraina, do której żaden śmiertelnik nie miał dostępu. Aż do teraz. W nadchodzącym dodatku nie tylko przyjdzie nam stawić czoła wyzwaniom, które na nas czekają w świecie zmarłych, ale także nadarzy się sposobność, by spotkać wiele bardziej lub mniej znanych postaci z uniwersum Warcrafta, które odbiły się szerokim echem w jego historii. Blizzard zapowiedział już kilka tych, które się pojawią, jak między innymi Uther, Draka czy Kael'thas. Dlatego ostatniego najprawdopodobniej będziemy świadkami Redemption Story i swoistego zadośćuczynienia za masę fabularnych luk, ale o tym może kiedyś indziej. Jest także postać tak kluczowa i ikoniczna, której Blizzard nie chce zbytnio wykorzystywać, aby, krótko powiedziawszy, tego nie spieprzyć. I słusznie. Mowa oczywiście o Arthasie. Są jednak postacie silnie z nim związane, które mogą nam wiele o nim samym opowiedzieć, a także inne, które mogą rzucić wiele światła na kluczowe momenty z historii Azerothu, jak i całego uniwersum Warcrafta. I to im dzisiaj poświęcimy naszą uwagę. Witajcie, ja jestem Wasal, a to dziesięć postaci, bez których Shadowlands będą puste. Farlik i Marwyn, a dokładniej kapitanowie Farlik i Marwyn, byli lojalnymi oficerami pod wodzą księcia Arthasa, a także jego bliskimi przyjaciółmi. Sam Marwyn znał Arthasa od najmłodszych lat. Nic dziwnego, iż kiedy książę udał się w pogoń za Mal'Ganisem, towarzyszyli mu właśnie oni. Kiedy po zdobyciu przez Arthasa Ostrza Mrozu i uporaniu się z demonem, ten udał się na swego rodzaju wygnanie do mroźnych pustkowi Northrendu. Farlik samemu udał się na jego poszukiwanie. Wówczas to przypadł mu wątpliwy zaszczyt bycia pierwszą ofiarą Arthasa, jak i pierwszym wskrzeszonym przez niego rycerzem śmierci. To właśnie Farlik i Marwyn towarzyszyli księciu jako jego przyboczna straż po powrocie do Lordaeronu i strzegli go, kiedy ten zabijał swego ojca. Obaj mogliby opowiedzieć wiele historii z wczesnego życia Arthasa, służby pod nim, wyprawy do Northrendu, a także samej czystki w Lordaeronie. W końcu, jak sami mówili,
Men, women, and children. None were spared the Master's wrath. Your death will be no different. The Master surveyed his kingdom and found it lacking. His judgment was swift and without mercy. Death to all!
Taretha Foxton i Aedelas Blackmoore. Nie wiemy jeszcze, kto poza Tyrande trafi wraz z nami do Shadowlands. Wiemy jednak, że napotkać będziemy tam mogli na dobrą sprawę każdą osobę. Taretha Foxton i Aedelas Blackmoore. Dla tych, którym te nazwiska nic nie mówią, już tłumaczę. Nie są oni ze sobą w żaden sposób spokrewnieni, ani nie odznaczyli się jakimiś znamienitymi czynami za życia. Mają tylko jeden wspólny mianownik – Thrall.
Blackmore był naczelnikiem jednego z obozów dla internowanych orków, gdzie przebywał Thrall, którego to jako sierotę odnalazł właśnie Aedelas. Upodobał sobie go on najbardziej i wykorzystywał do nielegalnych walk na arenie. Taretha zaś była nadworną pokojówką naczelnika, którą ten najprawdopodobniej bił i katował, a prywatnie najbliższym i jedynym przyjacielem Thralla z jego dzieciństwa. To ona pomogła uciec Thrallowi z Darnhold Keep, za co później została brutalnie zamordowana przez pijanego Blackmorna, którego potem zgładził sam Thrall. Ciekawe by było spotkanie z osobami z młodzieńczych lat późniejszego wodza Hordy. Sam Thrall od tego pamiętnego dnia zawsze obwiniał się o śmierć Tarethy.
Taretha, Cairn, Agra, I will not fail you.
Sen'jin. Nie kto inny niż ojciec byłego wodza Mrocznych Włóczni i Warchiefa Hordy, Vol'jina. Formalny, ale przede wszystkim duchowy przywódca plemienia Darkspear. Wizjoner i myśliciel, który szanował tradycje trolli, ale także patrzył naprzód. Wielce poważany przez swój lud. To on jako pierwszy napotkał hordę Thralla po przybyciu do Kalimdoru. Nawet po jego śmierci wielu trolli nadal wracało do niego myślami, a niektórzy wręcz oddawali mu cześć, co zarezerwowane było wyłącznie dla Loa. I tutaj dochodzimy do pewnej teorii. Otóż spekuluje się od dłuższego czasu, iż Sen'jin został właśnie Loa, czyli jednym z duchowych bytów, istot, które są czczone poprzez trolli. Nie ma na to jeszcze żadnych potwierdzeń poza fragmentami z książki Vol'jin Cienie Hordy, gdzie ciężko ranny Vol'jin po zamachu na jego życie zostaje nawiedzony przez Bwonsamdiego oraz właśnie Sen'jina. Bwonsamdi jest nie tylko Loa Śmierci, ale opiekunem dusz trolli w zaświatach, którego czcili przede wszystkim trolle z plemienia Mrocznych Włóczni. Dlatego niektórzy uważają, że to Bwonsamdi zrobił jednorazowy wyjątek, jednakże kiedy później w książce uzdrowiony Vol'jin odprawia obrzędy wobec Loa, jego ojciec był tym, który się pojawił. Jedyna szansa, by się dowiedzieć, to nasza wyprawa do Shadowlands, gdzie możliwe, że sam Sen'jin nam to wyjaśni. Pozostaje też ciekawy fakt, bowiem Vol'jin pozostawił po sobie kogoś bliskiego, jak sam to nazwał we wcześniej wspomnianej książce, oraz dwójkę synów, młodszego Jeniku oraz starszego, którego imienia nie znamy. Może on albo jego ojciec zdradzi nam więcej szczegółów. Cairne Bloodhoof. Również ojciec aktualnego wodza plemienia, lecz w tym przypadku Taurenów, mędrzec, ale także wojownik, podstępem zabity podczas Mak'gora z Garroszem Hellscreamem. Cairne formalnie zjednoczył wszystkie plemienia Taurenów, jednakże tę władzę chciała przejąć Magatha Grimtotem. Cairne sprzeciwiał się wybraniu na nowego Warchiefa Garrosza, dzielił się tą opinią również z Thrallem, którego uważał za brata, jednak ten pozostawał niewzruszony w swojej decyzji. Późniejszy incydent wywołany tak naprawdę przez orki z Twilight Hammer, podające się za członków Hordy, które zaatakowały spotkanie druidów z Cenarion Circle, sprawił, iż Cairne, dowiedziawszy się o tym, wyzwał Garrosza na Mak'gora o przywództwo w Hordzie. Jednak nowy Warchief postawił warunek, że pojedynek będzie odbywał się zgodnie ze starą tradycją orków, czyli na śmierć i życie. Cairne się zgodził. To właśnie wtedy Magatha Grimtotem zaoferowała, że naniesie błogosławieństwo na broń Garrosza, jednak po prawdzie naniosła na Gorehoula silną truciznę.
Gdy Cairne został zraniony, momentalnie zaczął tracić siły, a w chwilę później padł na ziemię i zmarł. Jego duch pojawia się podczas questu na Heritage Armor dla Taurenów, jednak byłoby ciekawym spotkać go w Shadowlands i być świadkiem ponownego zjednoczenia się jego oraz Vol'jina, którzy również byli dla siebie jak bracia. Wielki marszałek Garithos. Nie mogło go zabraknąć, postać zarazem kontrowersyjna, co kluczowa dla wydarzeń w uniwersum. Gdyby nie on, krwawe elfy oraz Silvermoon prawdopodobnie mogłyby być wciąż w sojuszu. Otomar Garithos był synem barona, który panował na ziemiach graniczących z Quel'Thalas. Gdy podczas drugiej wojny Królestwo Elfów zostało zaatakowane przez orków, część wojsk sojuszu ruszyła elfom z pomocą. Pośród nich był właśnie Garithos. Jednakże mała część armii orków odłączyła się i napotkała rodzinną miejscowość późniejszego marszałka, którą zaatakowała, spaliła doszczętnie, a mieszkańców wraz z rodziną Garithosa wymordowała. Wówczas to Garithos odziedziczył tytuł i pozycję swojego ojca w przymierzu, a sam zaczął obwiniać za swoją stratę wysokie elfy. Lecz winy powinien dopatrywać się gdzieś indziej. Późniejsze czyny wielkiego marszałka raczej w większości są znane. Przypomnę tylko, że bezpodstawnie oskarżył on księcia Quel'Thalas o zdradę i skazał wszystkie elfy na karę śmierci. Sam zaś potem, chcąc odbić stolicę Lordaeronu, sprzymierzył się z garstką nieumarłych pod wodzą Lady Sylvanas, która po odbiciu miasta wybiła wszystkich ludzi, a marszałka kazała zabić demonowi Varimathrasowi. Czemu zatem Garithos winien się pojawić w Shadowlands? Ponieważ wiemy, że ów książę elfów Kael'thas ma szukać zemsty na swoim wrogu zza życia. Cała późniejsza ścieżka, którą kroczył Kael, była na nim wymuszona przez tego człowieka. Nie widzę nikogo innego w roli Archnemezis Kael'thasa niż właśnie jego. Kargath Bladefist, Kilrogg Deadeye, Blackhand, Durotan, Orgrim Doomhammer oraz Grom Hellscream. Wodzowie wszystkich najsilniejszych klanów orków oraz dwaj Warchiefowie. Dlaczego winni oni się pojawić? Po pierwsze, nie są oni rdzennymi mieszkańcami Azeroth, mimo to wiemy, że Draka, żona Durotana, będzie nam towarzyszyć w Shadowlands. Po drugie, jest wiele tajemnic, historii oraz niejasności, które mogłyby zostać rozwiane przy spotkaniu tych wodzów. Na przykład Kargath w The Burning Crusade został wodzem Felhordy, zniewolił demona Magtheridona i pozyskiwał jego krew, aby podawać ją swoim wojownikom. Robił to jednak w sojuszu z Illidanem. Jak wiemy później Illidan został wręcz wybielony ze wszystkich swoich grzechów, których się dopuścił. Czy los, który spotkał zatem Kargatha, nie był czasem niesprawiedliwy? Sami orkowie, którzy zlecają nam pozbycia się fałszywego Warchiefa, zaznaczają, że był on kiedyś wielkim wojownikiem i bohaterem hordy. Niech za sam fakt tego świadczy, że gdy podczas kataklizmu została zniszczona wioska Kargath, nazwana ku jego czci, obok jej zgliszczy powstała nowa, nazwana Nowy Kargath.
Po trzecie, każdy z tych wodzów znał kluczową postać, która także jest silnie związana z Arthasem – Ner'zhula. Każdy z nich mógłby rzucić na jego losy trochę więcej światła i podzielić się swoim zdaniem na temat tego, co go spotkało. A po czwarte, najbardziej ciekaw jestem zdania Groma Hellscreama o wszystkim, co się dokonało od czasu jego śmierci, o Thrallu, jego decyzjach i o losie, jaki spotkał jego syna. Wódz Thoradin, Loradin, Ignatius Trollbane oraz pierwsi władcy siedmiu ludzkich królestw. Thoradin, legendarny wódz plemienia Arathi, późniejszy władca Imperium Aratoru oraz jego dwóch najlojalniejszych dowódców, najbliższych przyjaciół dla niego samego wręcz braci, Loradin i Ignatius, zwany potem Trollbane'em. Od kogo lepiej można dowiedzieć się o historii ludzi, jak nie od tych, którzy ją tworzyli? Thoradin miał swój mały epizod przy odzyskiwaniu miecza Stromkara podczas trzeciej inwazji Płonącego Legionu, lecz poznać szczegóły założenia Aratoru, wojny z trollami i jego opinię na temat rozbicia Imperium na siedem ludzkich królestw byłoby nieocenione, a jeszcze ciekawsze byłoby spotkanie wszystkich założycieli tych miast. W końcu wszyscy wywodzili się z Aratoru i byli poddanymi Thoradina, a nam dałoby to sposobność poznania więcej szczegółów z historii ludzkich nacji. Anduin Lothar, Lew Azerothu. Nie licząc wodza Thoradina, który był przodkiem Anduina, nie ma drugiej takiej osoby w historii ludzi, która by była w choć odrobinie darzona tak przeogromnym szacunkiem i poważaniem, jak właśnie Sir Anduin Lothar. Wielki bohater zarówno Królestwa Stormwind, jak i Sojuszu Lordaeronu. Wytrawny wojownik, który nie wahał się wziąć na swe barki ciężaru przywództwa. Pomyślcie tak. Wszystkie ludzkie państwa, które wywodziły się z jednego imperium, toczyły między sobą kłótnie, a nawet wojny, ale gdy na spotkanie wezwał ich Anduin Lothar, nie tylko wszyscy się stawili, ale po raz pierwszy od rozpadu Aratoru zjednoczyli się i zawiązali wielki sojusz Lordaeronu. Nawet gdy w ostatniej bitwie drugiej wojny pod Blackrock Spire w pojedynku jeden na jednego poległ w walce z Orgrimem Doomhammerem, ówczesnym wodzem Hordy, jego strata nie osłabiła morale wojska, lecz wręcz przeciwnie, ku zdziwieniu orków wojska ludzi natchnięte postawą Anduina Lothara podniosły się po stracie i rozgromiły ostatnią armię orków, tym samym kończąc drugą wojnę. Anduin Lothar byłby naprawdę kimś wyjątkowym, kogo moglibyśmy spotkać w Shadowlands. Kto wie, może dostąpilibyśmy nawet zaszczytu walki u jego boku. Dranosh Saurfang i Broxigar Czerwony. Ech, znowu orki, co? Ale podobnie jak wcześniej nie są to zwykłe orki. Co więcej, z uwagi na wydarzenia w Battle for Azeroth dobrze by było je spotkać w Shadowlands. Dranosh Saurfang, zwany także Saurfangiem Młodszym, syn Varoka Saurfanga. Młody, zapalczywy, honorowy.
Poległ w bitwie pod bramą Angrathar, gdzie wojska Sojuszu i Hordy próbowały przebić się do cytadeli Icecrown. Jego ojciec pokładał w nim wielką nadzieję i przyszłość Hordy. Ofiarował mu nawet swoją zbroję i topór, ale nade wszystko darzył go prawdziwą ojcowską miłością. Wychował go zgodnie z tradycją orków, gdzie śmierć na polu bitwy oznaczała największy zaszczyt, którego mógł dostąpić wojownik. Jednakże żaden rodzic nie powinien chować swojego dziecka.
That was Saurfang's boy, the Horde commander at the Wrath Gate. Such a tragic end. What in the... There in the distance! Don't force me hand, Orc. We can't let you pass.
Behind you lies the body of my only son. Nothing will keep me from him.
I... I can't do it. Get back on your ship and we'll spare your life.
Stand down, Muradin. Let a grieving father pass.
I will not forget this kindness. I thank you, Highness.
I... I was not at the Wrathgate, but the soldiers who survived told me much of what happened. Your son fought with honor. He died a hero's death. He deserves a hero's burial.
You have earned your warrior's death, my son. Yet once again, I am denied it.
Śmierć Dranosza przysporzyła ogromnego cierpienia Varokowi. Ponadto król Lich, okazując jeszcze więcej okrucieństwa, wskrzesił Dranosza jako rycerza śmierci. Varokowi udało się odzyskać ciało syna, które ten pochował w Nagrandzie. Broxigar natomiast był starszym bratem Saurfanga. Broxigar jest legendą pośród orków. Nie tylko w pojedynkę powstrzymywał hordy demonów, które chciały się przedostać na Azeroth podczas wojny starożytnych, ale do niedawna był jedynym znanym śmiertelnikiem, któremu jako jedynemu udało się zranić mrocznego tytana Sargerasa. Oczywiście Broxigar przypłacił za to życiem, ale kupił na tyle cennego czasu swoim sojusznikom, że udało im się zamknąć portal w studni wieczności.
Wiemy, że aktualnie w Shadowlands Machina Śmierci jest zepsuta, przez co Varokowi najprawdopodobniej na początku nie będzie dane się spotkać z bratem oraz synem. Varok obwiniał się o śmierć swojego syna. Chciałbym, abyśmy mogli być świadkami pojednania ich ze sobą i poznać ich opinię o czynach Varoka. Terenas Menethil drugi. Nikt inny nie jest tak oczekiwany jak on. Ostatni król Lordaeronu oraz ojciec Arthasa. To postać wręcz kluczowa w życiu upadłego księcia. Terenas nie tylko mógłby odpowiedzieć nam więcej o samym zdetronizowanym już królu Lich, ale także rzucić więcej światła na całą zagadkę z nim związaną. Kluczowe tutaj bowiem są słowa Terenasa.
Without its master's command, the restless scourge will become an even greater threat to this world. Control must be maintained. There must always be a Lich King.
Dusza króla Lordaeronu była przez długi czas uwięziona w Ostrzu Mrozu i wydaje się, jakoby Terenas poznał jakąś tajemnicę związaną z Ostrzem albo samym bytem, jakim jest król Lich. Wydaje mi się, że jest to na tyle ważna postać, że prędzej czy później przyjdzie nam ją spotkać w Shadowlands. I to by było na tyle. Oczywiście moim zdaniem każda postać, która odeszła, a na którą kiedykolwiek i gdziekolwiek natrafiliśmy, powinna czekać na nas w Shadowlands. Wiemy tylko, że od pewnego momentu w historii Azeroth wszystkie dusze trafiały do Mał, pustki, a nie do krain, których powinny. Jedną z zapowiedzianych dusz, które spotkamy w Shadowlands, jest między innymi Uther. On sam zginął z ręki Arthasa na długo przed pokonaniem Lich Kinga, jednakże jego dusza wydostała się z Ostrza Mrozu dopiero po jego zniszczeniu. A sam niejasny jeszcze sojusz między Jailerem a Sylvanas został zawarty dopiero po jej próbie samobójczej na krótko po śmierci Arthasa. Dlatego możemy przypuszczać, że wszystkie dusze, które odeszły przed tymi wydarzeniami albo w ich trakcie, jak sam Terenas czy Uther, trafiły do dedykowanych im krain w Shadowlands. Ja podczas tego materiału starałem się wymienić głównie te najbardziej ikoniczne i kluczowe postaci. Pozostaje jeszcze kwestia tego, co napotkane przez nas ikony świata Warcraft będą pamiętać ze swojego życia. Na tę chwilę wiemy, że w Bastionie Kyriani przechodzą rytuał, w którym mają wyzbyć się swojego dawnego życia i wspomnień z nim związanych. Ciekawi mnie też, czy w jakikolwiek sposób dusze w Shadowlands są świadome aktualnych zdarzeń, które miały miejsce chociażby na Azeroth. Na te i inne odpowiedzi na nasze pytania pozostaje nam tylko poczekać. A na teraz to wszystko. Dajcie znać, kto waszym zdaniem powinien na pewno pojawić się w Shadowlands i co by mógł albo mogła nam rozjaśnić, jeżeli chodzi o historię Warcrafta. Ja się z wami żegnam, dzięki za waszą uwagę i do następnego. Bywajcie!